O tak, MotoPtysie w końcu przyszła. Przyszła. Mam nadzieję, że będzie pasować. A dlaczego tak się cieszę? Bo nóżka od mojego 450 MT już mnie wpienia. Ta z AliExpressu nie pasuje. Mimo sprawdzenia wymiarów jest inna, tu jest za wąska, nic nie pasuje. Generalnie bez sensu. Kolejna nóżka, którą kupiłem gdzieś tam na Allegro. Wszystko niby spoko, jednak tutaj gwint ma po drugiej stronie, problemy z montażem czujnika, położenia stopki i tak dalej. Więc mam nadzieję, że ta będzie pasować. Obrandowana taśmą CFMoto. Jest nadzieja. Wykonanie spoko. Jest nawet otwór do zamontowania czujnika położenia stopki. Na pierwszy rzut oka wydaje się spoko. To oryginalna, to jest ta nowa. Jest delikatniejsza na pewno. Tutaj jest chudsza o parę milimetrów. Ale jak się ją przyłoży tak samo, widać, że jest krótsza, ale jest pod innym też kątem. No, ciekawe jak to będzie pasować. No okej. Nóżka zamontowana. Powiedzmy, że pasuje. Jednak są drobne minusy. Na pewno jest bardziej filigranowa niż ta oryginalna. Czyli nie wiem, czy przekręcenie na nóżce jej nie zdemoluje, ale to czas pokaże. Drugi minus. Jak widzicie, tutaj jest przerwa. Śruba jest ta wewnętrzna dokręcona mocno, ale tu obsadzenie tej śruby jest troszkę inne niż potrzebne do tej stopki. Tak więc, jeżeli zamawiacie tą nóżkę, to zamówcie ją z oryginalną śrubą. Ja zamówiłem bez. Chciałem przyjanuszować i teraz jest takie coś. No dobra, ale tak czy siak fizycznie nóżka jest bardzo solidnie skręcona. Problem się pojawi tutaj na dokręceniu tego czujnika położenia stopki. Jak widzicie, tu jest taki dzyndzelek i ten dzyndzelek powinien wejść w otwór. W tym momencie ona się łapie i działa. Motocykl w końcu stoi w lekko pochylonej pozycji, więc wydaje mi się, że jest blisko położenia oryginalnego, więc pod tym względem powinno być zdecydowanie lepiej. I jednak drugim minusem tej stopki jest to, że jest ona tutaj fizycznie mniejsza. Czyli ta powierzchnia jest mniejsza niż w oryginale, a ta oryginalna już była dość mała i często się zapadała w glebę. <sighs> Więc co? Czeka mnie jeszcze poszerzenie tego bez podnoszenia całej stopki. Bo jak dołożę tutaj cokolwiek, co będzie miało kurczę z 5-8 mm grubości, to podniesie mi tą stopkę i podniesie motocykl i cały zabieg jak psu w dupę. No to pozdro MotoPtysie.